Czułe gesty Marka Kondrata i jego żony w Sopocie. Cóż to był za romantyczny spacer. Na początku roku w wywiadzie dla Polityki Marek Kondrat, siedemdziesiąt dwa litry, opowiadał, że prawdopodobnie sprzeda dom w Hiszpanii, bo dziecko trzyma go w Polsce. I faktycznie w ciepły czerwcowy dzień, aktora wraz z rodziną można było spotkać nad polskim morzem. Wyglądał na niezwykle zadowolonego. Dziecko, które dziś rozdaje karty, trzyma nas w Polsce. Helenka ma swoje zajęcia, które coraz bardziej się rozrastają, opowiadał Marek Kondrat w styczniu tego roku. Aktor dodał też, że w Hiszpanii, gdzie kilka lat temu kupił dom, bywa ledwie dwa razy do roku. Jak się teraz okazuje, aktor nie spędza tam nawet lata, bo w czerwcu wraz z żoną Antoniną, trzydzieści pięć litrów, i córką Helenką zawitał do Sopotu. W ciepły czerwcowy dzień sławny aktor niespiesznie spacerował z rodziną nad morzem. Odwiedzili też jedną z restauracji. Marek Kondrat sprawiał wrażenie usatysfakcjonowanego taką formą relaksu, a żona nie szczędziła mu czułych gestów. Żona Marka Kondrata rozwija biznes w Polsce. Sporo zajęć w Polsce ma też żona aktora. Antonina Kondrat długo zajmowała się promocją biznesu winiarskiego męża Marka Kondrata i opieką nad ich córką Helenką. Na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku postanowiła jednak zabłysnąć na firmamencie modowym i wystartowała z własną linię jednorozmiarowych kimon. Cena jednego takiego stroju, zwłaszcza w czasach galopującej inflacji, powala, bo wynosi ponad tysiąc złotych. O swoich modowych pracach żona Marka Kondrata opowiedziała w Fashion Magazine. Jedna forma inspirowana jest japońskim kimono, przeinterpretowana przeze mnie. Uniwersalny rozmiar i płeć, w bardzo wielu wariantach, od ocieplanych zimowych płaszczy, przez trencze i marynarki, po zwiewne, jedwabne żakieto-sukienki. Różnią się tylko długością, krój zawsze pozostaje taki sam, tłumaczyła Ciut Zawile w wywiadzie dla Fashion Magazine. Żona Marka Kondrata, są większe różnice niż wiek.
Antonina w tym samym wywiadzie zdradziła również, że w jej relacji z Markiem Kondratem wiek nie jest żadnym wyzwaniem. Napisała do mnie kiedyś dziewczyna, że jest w podobnej sytuacji życiowej, że wybrała partnera i też chodzi o dużą różnicę wieku. Jej wyboru nie akceptowała rodzina, była w rozterce, nie wiedziała, co zrobić. Kompletnie nie potrafiłam się do tego odnieść z własnej perspektywy. Nie mam poczucia, żebym dokonała w życiu jakichś trudnych wyborów, nie mam poczucia, żebym coś poświęciła. Mam wokół kochających, wspierających ludzi. A w swoich, być może dla niektórych odważnych, wyborach zawsze czułam pełną akceptację najbliższych, powiedziała Antonina Turnau. Myślę, że są groźniejsze różnice niż różnica wieku, na przykład światopoglądowe. Każda relacja wiąże się z ryzykiem, w każdym związku jest potencjał konfliktu, komplikacji, o każdy trzeba dbać. Ale to gra warta świeczki, dodała.